W kultach religijnych ofiara to obok modlitwy w zasadzie najpowszechniejsza forma oddawania czci siłom wyższym. Dawni Słowianie ofiarowali Bogu przeważnie płody rolne oraz zwierzęta, zazwyczaj w formie produktów spożywczych przeznaczonych na tę rytualną ucztę, podczas której ludzie ucztują, ucztowali w boskim towarzystwie. Złożona ofiara oczywiście przybliżała człowieka do Boga, dzięki czemu ten otrzymywał wspólną możliwość biesiadowania z bogami. Ofiara w formie spożywczej służyła w sumie odnowieniu więzi i miała taki charakter cykliczny, związana była bezpośrednio z rozpoczęciem obchodów najważniejszych świąt, takich jak na przykład święta plonów, czy Jarych Godów, czy Szczodrych Godów, czy Nocy Kupały, czy też w końcu Dziadów. Trudne czasy oczywiście wymagały jednak trudnych ofiar, przez co wśród dawnych Słowian były również robione, odbywały się również dary z krwi, zarówno zwierzęcej, jak i, co ciekawe, ludzkiej. Były to przypadki raczej takie odosobnione, jednak um, zasługują one na omówienie, chociażby ze względu na to, że dookoła tego tematu narosło wiele legend, przekłamań związanych z dwoma takimi stereotypami. Z jednej strony stoi Słowianina, czyli pogański barbarzyńca, oraz Słowianina, rolnik miłujący pokój i przyrody. Co źródła pisane i archeologiczne mówią nam dziś o krwawych rytuałach składanych wśród Słowian? Jak ogólnie jest dostępny ten stan wiedzy o słowiańskiej kulturze? No, trzeba przyznać, że jest on dosyć wyjątkowo spory. Mimo licznych poświadczeń tego procederu w literaturze naukowej, nie wspomina się dziś o nim zbyt często. W zasadzie nic w tym dziwnego, nikt wszakże nie zaprzeczy temu, że zabijanie ludzi w celach sakralnych to okrucieństwo wysokiego rzędu. Nie wspomina się o nim, gdyż oczywiście nie chcemy mieszać tego typu praktyk do tego, co zwykło się dzisiaj rozumieć pod pojęciem słowiańskiej duchowości. Należy jednak mniej więcej nadmienić nad tym, że jako Słowianie nie powinniśmy czuć się winni z powodu dokonywania tego typu praktyk przez naszych przodków, ponieważ praktycznie w tamtym <laughs> okresie czasu wyznawcy każdej religii mieli na swoich rękach krew niewinnych. Pogańscy Słowianie nie byli w zasadzie żadnym wyjątkiem. To nie religie same w sobie były barbarzyńskie, tylko czasy były barbarzyńskie. Zapewne gdyby wiara naszych praojców przetrwała dłużej, to z czasem zdołałaby się ucywilizować. No ale podobnie zresztą jak znacznie większość religii współczesnego świata. Ale skoro już ten temat poruszyłem, to chciałbym troszeczkę go przybliżyć na temat, powiedzieć troszeczkę na temat dostępnej wiedzy.
Tak więc o poświęcaniu ludzi pogańskim bogom wzmiankują w swych kronikach ważni chrześcijańscy misjonarze spisujący wierzenia ze słowiańskich ziem, na przykład Thietmar z Meeresburga czy Helmot z Bozowa. Pierwszym odnotowanym w zachodniosłowiańskim piśmiennictwie przypadkiem ludzkiej ofiary jest ta dokonana około dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przez czeskiego Bolesława drugiego, który przy współudziale plemienia Luciców oddał bogom dowódcę bliżej nieokreślonego grodu. Wszystko po to, aby zapewnić sobie i swojemu wojsku bezpieczny powrót do domu. Zwyczaje krwawych ofiar wśród pogan otwarcie krytykował między innymi święty Brunon, który w swym liście do Henryka drugiego wytykał cesarzowi, że ten zawarł sojusz z pogańskim plemieniem Wieletów. Tutaj zacytuję: jakim czołem schodzą się święta włócznie i chorągwie diabelskie tych, którzy poją się krwią ludzką. Czy nie uważasz tego za grzech, gdy chrześcijanina zabija się na ofiarę pod chorągwią demona? Inne źródła, przykładowo chrześcijańskich duchownych, zdają się potwierdzać te oskarżenia, napominając co jakiś czas o tym, że owa krwawa ofiara polegać miała na rytualnym obcięciu głowy. Osoba do poświęcenia była wybierana zazwyczaj na drodze losowania, jakiegoś rzucania losów. Takowe losy były rzucane po powrocie z wyprawy wojennej, kiedy to bogowie rzekomo oznajmiali żercom i radzie plemiennej, jaka forma ofiary ich usatysfakcjonuje. Jeśli zajrzymy sobie do dzieł Thietmara przy okazji kultu obodożyckiego w Radogoszczy, gdzie tajemniczy gniew bogów łagodziło się ofiarami z ludzi i bydła. To jest dosyć ciekawa pozycja. Warto do niej sobie sięgnąć. I chrześcijańskie źródła pisane szczegółowo opisują historię śmierci biskupa Jana w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku, który wspólnie z innymi chrześcijaninami został schwytany przez pogańskich Słowian, a następnie przetransportowany do ośrodka kultowego w Radogoszczy. Kroniki wzmiankują o tym, że był on rytualnie obwożony po sąsiednich miejscowościach, gdzie wpierw okładano go kijami i wyszydzano po to, by później rytualnie odciąć mu głowę i kończyny za to, że ten nie wyrzekł się wiary w Jezusa Chrystusa. Wedle wspomnianych źródeł głowa biskupa miała zostać nadziana na włócznie, zaś reszta ciała miała zostać rozrzucona po ulicach. Przypuszcza się, że zwyczaj nadziewania głowy na pal bądź włócznie odciętej głowy miał na celu oddanie czci bóstwu uranicznemu. W tym przypadku tym bóstwem był Radogost, pomorskiemu bóstwu wojny.
które między innymi Aleksander Gieysztor utożsamiał z ogólnosłowiańskim kultem Peruna. Podobny sposób uśmiercania spotka, uśmiercenia w zasadzie spotkał też świętego Wojciecha, którego przebito włócznią i pozbawiono pośmiertnie głowy za pomocą topora, który był atrybutem gromowładnego bóstwa. Niektóre źródła wzmiankują o tym, że szczątki biskupa zostały wrzucone do pobliskiej rzeki, zaś jego głowa przybita do drzewa. W świetle tego, co wiemy o wierzeniach dawnych Słowian na temat duszy, jest to dosyć prawdopodobne. Warto o tym, w tym miejscu przypomnieć, że w czasie pogańskiego obrzędu pogrzebowego dusza ludzka rozdzielała się, część z niej udawała się do nieba, zaś reszta trafiała do zaświatów. Możliwe, że podobnego typu podziału dokonywano w przypadku krwawych ofiar. Wedle tej teorii głowy były poświęcane bóstwom uranicznym, stąd ich swoiste wyniesienie na palu, na jakiejś włóczni, na jakimś drzewie, zaś cała reszta bóstwom chtonicznym, czyli to tutaj jest kwestia zaświatów w wierzeniach Słowian, gdzie znajdowały się wszakże za wielką wodą. O podobnych praktykach tego typu pisano również w wypadku pogańskiego ludu Bałtów, z, z którymi Słowianie na przestrzeni, z których, z którymi Słowian na przestrzeni wieków bardzo dużo tak naprawdę łączyło. O innej praktyce poświęcania bogom chrześcijańskiego misjonarza wspomina między innymi Helmont z Bozowa, również w kontekście słynnego ośrodka kultowego Świętowita w Arkonie. Mowa u niego o Gottschalku, czyli śmiałku, który odważył się przeprowadzić akcję misyjną w pobliżu ostatniego bastionu słowiańskiego pogaństwa. Podczas swej działalności został on pojmany, a następnie wskazany przez los na, do rytualnego zabicia. Jak zatem widać, źródła pisane dotyczące przede wszystkim składania ofiar z, z krzywicieli obcej wiary są dostępne. Trudno jednak na tej podstawie wyrokować, czy w darze Bogom składano wyłącznie chrześcijan, czy też jest to kwestia tego typu spisana, bo relacje wyszły spod pióra chrześcijańskich duchownych. Można przypuszczać, że w dobie zmierzchu kultury pogańskiej tego typu praktyki nabrały na sile, gdyż dla obrońców dawnej wiary były to czasy wyjątkowo trudne, wymagające szczególnej ofiary. Nie bez znaczenia jest też zapewne to, że krwawa ofiara była dla chrześcijan formą wiadomości, że na słowiańskiej ziemi no nie są oni zbyt mile widziani. Dziś niektórzy podważają wiarygodność wspomnianych relacji, tłumacząc to tym, że były one pisane po to, by zdemonizować wizerunek pogańskich Słowian, jednak liczność tego typu źródeł, ich spójność, no zdaje się temu przeczyć.
O rytuale w sumie krwawej ludzkiej ofiary wzmiankują zresztą nie tylko źródła chrześcijańskie, ponieważ obszerny jest ustęp na ten temat można odnaleźć również w powieści minionych lat. To jest taki, takie słynne staroruski latopis, że ze względu na znaczenie oczywiście dla tego tematu można by przytoczyć w sumie cytat cały z, tej, z tego dzieła. Przykładowo pozwolę sobie zacytować. I czynił Włodzimierz ofiary bałwanom z ludźmi swoimi i rzekli starcy i bojarzy, rzućmy los na młodzieńca i dziewicę, na kogo padnie, tego zarżniemy bogom. Był Wareg pewien, a dwór jego był, gdzie dziś cerkiew świętej Bogarodzicy, którą zbudował później Włodzimierz. Wareg ten przyszedł z Greków i zachował wiarę chrześcijańską, a miał syna pięknego licem i duszą. Na tego padł los przez zawiść diabelską i posłani do niego przyszedłszy rzekli: padł los na twojego syna, twojego wybrali bowiem go bogowie sobie, chcemy więc złożyć ofiarę bogom. I rzekł Wareg: nie dam syna swojego biesom. Oni zaś poszli i powiedzieli ludziom, ci zaś wziąwszy oręż poszli nań i roznieśli jego dwór. On zaś stał na sieni z synem swoim, rzekł do niego: wydaj syna swojego, abyśmy oddali go bogom. On zaś rzekł: jeśli są bogowie, to niech poślą jednego Boga z pomiędzy siebie i niech wezmą syna mojego, a wy czemu składacie ofiary im? I krzyknąwszy, porąbali sień pod nim i tak zabili ich. I nikt nie wie, gdzie pochowano ich. Oczywiście z tego fragmentu możemy wnioskować o czterech rzeczach. Po pierwsze, decyzję o złożeniu ofiary z ludzi podejmowała władza wykonawcza Włodzimierza wraz ze starszymi z obrębu jakiejś wspólnoty. Po drugie, wybór ofiar wśród członków społeczności odbywał się poprzez rzucanie losów. To prawdopodobnie robili jacyś pogańscy kapłani. Po trzecie, ciała ofiar nie były składane na cmentarzu, ani też nie podawano, poddawano ich całopaleniu, jakiejś procedurze chowania złożonych w ofierze ludzi. Były te procedury grzebania tych ludzi były całkowicie odmienne. I w końcu po czwarte, społeczność pogańska musiała akceptować tego typu praktykę, skoro od Waręga tak usilnie wymagano dostosowania się do woli bogów. Na podstawie tych omówionych źródeł można by tu śmiało powiedzieć, że praktyka składania ofiar z krwi ludzi miała u Słowian związek z szeroko rozumianym kryzysem, próbą odwrócenia biegu wydarzeń przy pomocy ofiary z zewnątrz, na którą zrzuca się odpowiedzialność za niekorzystny dla wspólnoty splot okoliczności. Wspólnota plemienna decyzję o poświęceniu człowieka podejmowała w czasie przesilenia społecznego, kiedy to stary porządek był szczególnie zagrożony. Poświadczono o tym źródła pisane świadczą bez wątpienia o tym, że tego typu przesilenie były czasy chrystianizacji, jednak niewykluczone, że podobne tego typu ofiary były składane w czasie innych kryzysów, na przykład podczas trwania zarazy lub wyjątkowo wyniszczających starć pomiędzy plemionami. To, czego dowiadujemy się o praktyce składania ofiar ze źródeł pisanych jest dobrym punktem, takim wyjściowym do przyjrzenia się badaniom archeologicznym, jak i do, czy, czy w ogóle te badania archeologiczne potwierdzają jakieś ślady. No, Aleksander Limasiewicz słusznie uważa, że wskazanie stanowisk archeologicznych związanych z pochówkiem złożonych w ofierze zmarłych nie nastręcza wielu trudności. Ten badacz zwraca uwagę na istnienie całej serii pochówków szkieletowych usytuowanych w kolistych jamach ofiarnych, nazywanych co ciekawe czasem mianem zniczy. Tego typu stanowiska znajdują się między innymi na górze Bogit, na Zielonej Lipie, w Dobrynowicach, Rewnie na Ukrainie, a także na Słowacji w miejscowości Szala i oczywiście w innej miejscowości Saniec. Z reguły tego typu groby skrywały ciała dorosłych mężczyzn, co może poświadczyć o tym, że we wspólnotach słowiańskich w ramach ofiary ludzkiej składano byli zazwyczaj mężczyźni, co ciekawe często o odmiennym etosie niż ludzie zamieszkujący dany teren. Grupa tych pochówków całkowicie mm, z całkowicie zachowanymi szkieletami jest charakterystyczna dla obszarów zajętych w szóstym wieku przez tak zwaną prowincję praską. Należy jednak nadmienić, że w innych terenach odkryte zostały również formy pochówku składającego się z tych samych czaszek. Tego typu odkrycia między innymi dokonał Włodzimierz Szafrański w moim rodzinnym Płocku, gdzie z fragmentarycznie odkrytego uroczyska wydobyto czaszkę dwunastoletniej dziewczyny. Odkrycie to jest dowodem na to, że wspomniane w powieści lat minionych poświęcenie dziewicy mogło być rzeczywiście praktykowanym w dawnych czasach rytuałem. Stanowisk archeologicznych, w których znaleziono tego typu czaszki, jest znacznie więcej. Tutaj można by wspomnieć o Wąsoszu, Chrościanach, Gostyniu. Archeolodzy spostrzegli, że tego typu znaleziska typowe są dla prowincji Sukow, Szeligi między innymi. I miejsca pochówku ludzi złożonych w ofierze poszukiwał również Kamil Kajkowski, który w jednym ze swoich artykułów wymieniał te, te właśnie miejsca pochówku. To należy pamiętać również, że w tak zwanym pochówku antywampirycznym, wedle którego chowano ludzi zagrożonych w przyszłości zmartwychwstaniem pod postacią wampira lub strzygi, to tego typu zmarli byli grzebani z dala od ludzkich siedzib, tak by po ewentualnym powrocie na ten świat nie zagrażali gatunkowi ludzkiemu. Kajkowski między innymi szczegółowo omawia odkrycie ze stanowiska, stanowiska w Kałdusie, gdzie w, na pozostałościach grzebanych tam zmarłych dorosłych mężczyzn można dostrzec wyraźne ślady skrępowania. Jego uwagę przykuwają również odkrycia ze Strzykocin, Wolina, gdzie zmarłych układano w charakterystyczny sposób z podkulonymi nogami.
Problematyczne dla ustalenia przyczyny takiego nietypowego potraktowania zmarłych jest problem odniesienia przynależności etnicznej osób pochowanych w konkretnych grobach. Przypuszcza się jednak, że byli to ludzie dla wspólnoty względnie obcy, jacyś jeńcy, kryminaliści, złodzieje czy niewolnicy. Badacz powołuje się również na wspomniane już płockie odkrycie Szafrańskiego, gdzie nieopodal szczątków dziewczynki odnaleziono kamienny tłuk w kształcie młota, będący zapewne pozostałością dawnego ołtarza bliżej nieznanego bóstwa. Nieopodal tego miejsca odnaleziono również ślady po spornym ośmiokątnym słupie drewnianym. W tym miejscu warto jest przypomnieć o tym, że ósemka była cyfrą u Słowian kojarzoną z bóstwem gromowładnego Peruna. Jak zatem widać, badania archeologiczne również stara- zdają się potwierdzać te kronikarskie relacje. Odkrycia pochówków ofiarnych samotnych głów świadczy o tym, że faktycznie ta część ciała była szczególnie wynoszona podczas składania ofiar. Zapewne gdy wywieszono na palu drzewie lub włóczni, zdążyła nieco podgnić, ściągano ją i składano w specjalnym grobowcu. Odkopanie w tego typu grobach samych czaszek dowodzi z kolei na to, że reszty cząstek w jakiś sposób się pozbywano, że trupa prawdopodobnie wyrzucano do wody, natomiast zachowywano właśnie głowy. Oczywiście warto jest wspomnieć również o e, zwyczaju uposażania zmarłego na przyszłe życie. W ramach tych praktyk zabierał on ze sobą do grobu część majątku, a często także kobietę, czasem własną żonę. Innym razem dowolną inną kobietę, czasami niewolnicę, która stawała się w ten sposób jego żoną pośmiertną. <clears throat> Odkrycie tak zwanego pochówków podwójnego też również zdają się to potwierdzać. Nie wiadomo, jak to w sumie było przeprowadzane w tamtych czasach, czy poddawano przed śmiercią te osoby jakimś, odurzano jakimiś toksycznymi, nie wiem, lekarstwami, czy jak to nazwać, czy poddawano jakimś narkotycznym zabiegom magicznym. Jak to wyglądało, to dziś już trudno jest oszacować. Natomiast można przypuszczać, że forma tak okrutnej ofiary z krwi ludzkiej musi wywodzić się z czasów naprawdę bardzo zamierzchłych, bo tego typu rytuał został opisany już w czterdziestym szóstym roku przed naszą erą, kiedy to z rozkazu Juliusza Cezara grupa ludzi została ofiarowana Marsowi. Źródła starorzymskie potwierdzają, że już wówczas w szczególny sposób podchodzono do odciętych głów, które w tym przypadku przetransportowywano do budynku Regii w Rzymie. Ofiary z ludzi składano również u wikingów, między innymi jeśli chodzi o świątynię w Uppsali, czy w jakichś świętych gajach. Także szczerze mówiąc ten, ten sposób, nazwijmy to, nie do końca obciąża naszych Słowian, bo po prostu takie w tamtym czasie było społeczeństwo i tyle.